No jeździmy legendarną konstrukcją, bardzo dobrą, bardzo ją lubimy. Nasz Rumburak oparty o Grata naprawdę jest uniwersalnym, fajnym samochodem, ale nie jest zaprojektowany do takiej szybkiej jazdy, w jakiej w tej chwili my, jaką mu w tej chwili aplikujemy. Puchar bardzo poszedł technicznie do przodu. Jeździmy w klasie, która nie ma praktycznie żadnych ograniczeń. Auta są bardzo mocne, dużo mocniejsze od naszego samochodu.
Poligon Drawski to jest nasz teren, tak? Już tutaj zjeździliśmy setki kilometrów. Podejrzewamy, że będzie ciężko, że trasa będzie rozryta przez samochody jadące w mistrzostwach. Jest tam 5 chyba Tatr ciężarówek, także jeszcze rozryje trasy, a dla nas im gorsza trasa, tym lepiej. Także łudzimy się z tym, że trasa będzie strasznie zmasakrowana, a my będziemy cisnąć.
Coraz bliżej do startu jest ciśnienie, jest wojna, jest krew się gotuje, całą zimę żeśmy siedzieli przy aucie. Im bliżej startu, tym więcej jest adrenaliny, musimy ruszyć, musi to z nas zejść. No jesteśmy po prologu, no mega była napinka, duża, poszliśmy tak na 80%, nie chcieliśmy za mocno pójść, ale już czasami tam popuszczały <laughs> nerwy, ale poszliśmy w miarę dobrze, trzeci czas w grupie, także jest ok, dobra pozycja wyjściowa i to ciśniemy, nie? Trasa trudna, taka dla mocnych aut, będziemy dusić, nie? Jutro.
Jesteśmy na mecie z dużymi problemami, ale udało się dojechać, osiągnąć metę. Pękł nam wąż od wody i uciekła nam woda. Wymieniliśmy wąż. Na pustyni znaleźliśmy dwie butelki plastikowe, znaleźliśmy wodę wykopaną w torfie, nalaliśmy i dojechaliśmy do mety, ale niestety strata jest w granicach tam 40 minut, więc no już nie liczymy już czołowe lokaty, ale jesteśmy na mecie, jakieś tam drobne punkty żeśmy zebrali.
Na Karpaty jedziemy poteścić reduktor, pocisnąć, zobaczymy. Jeżeli przetrwamy Karpaty, to będzie ok, to będzie dobrze. Nastawienie w zespole jest bojowe, serwis, pilot, kierownik, wszyscy są nastawieni na walkę, na pewno nie będziemy odpuszczać, będziemy cisnąć. Skończyliśmy dzień na drugim miejscu. Przystąpiliśmy, że tak powiem, w bojowych, naprawdę dobrych nastrojach do rywalizacji drugiego dnia. Chcieliśmy pocisnąć o takie już naprawdę dobre czołowe lokaty. Niestety na dojazdówce wybuchł nam nowy wał, który dorobiliśmy na początku sezonu, który przejechał może 500 km. No i się rywalizacja skończyła. Tam próbowaliśmy jechać na tyle, ale to była mordęga, nie dało rady wykręcić czasu. Także zaliczyliśmy tylko, że tak powiem, metę rajdu, jesteśmy klasyfikowani, no ale no niestety reduktor wytrzymał, to co chcieliśmy przetestować, wszystko wytrzymało. Zawsze ja już się boję po prostu, jak zaczynamy dobrze, to zawsze już jestem w lęku przed drugim dniem, bo po prostu nie wiem, co się może jeszcze wydarzyć. Ale ponieważ w życiu nam nic nie przychodzi łatwo, ja jestem nauczony, że naprawdę trzeba twardo walczyć o swoje, więc nas niepowodzenia nie zniechęcają. Kopara to też jest twardy zawodnik.
Nie, nie odpuszczamy. Jak dostajemy kopa w twarz, to, że tak powiem, zaciskamy zęby i idziemy do przodu. Nie wymiękamy. Poprawiamy samochód i ciśniemy dalej, szykujemy się do kolejnych startów. Przed nami jeszcze jest dużo poważnych imprez w sezonie. Mam nadzieję, że jak nie szczęściem, to uporem tam pokonamy złą passę i pojawią się znowu wyniki. Obserwujcie, będziemy na trasach, nie będziemy odpuszczać.
10 razy rozeznanie, kurwa.